Cześć! Dzisiaj jest wieczór sylwestrowy. Wszyscy czekamy na nowy, lepszy rok i chciałabym Wam podziękować za cały ten rok, że czytaliście moje wpisy, za Wasze maile, dobre słowo, za pytania. Cały czas czuję, że się rozkręcam, <laughs> więc mam nadzieję, że idę w dobrą stronę. Też czekam na Wasz feedback, jeżeli coś potrzebujecie, chcecie coś, czegoś nie wiecie, potrzebujecie wsparcia, to ja jestem tutaj dla Was i mam nadzieję, że, że będziemy w kontakcie. A dzisiaj życzę Wam wspaniałej zabawy, niezależnie w jakim gronie się bawicie, niezależnie czy jesteście sami w domu. Mam nadzieję, że nie siedzicie w starych dresach, więc nawet jeżeli jesteście sami albo w takim domowym gronie, warto, warto coś założyć, nawet e, coś fajniejszego, jakiś błysk. Dzisiaj mamy e, nic szalonego, proste, prosta sprawa, spódnica kontrafałdy, e, spódnica z tafty, złotej tafty. Niech się, niech się złoto świeci. A ostatni wpis był mój o srebrze, ale niestety niedobrze, niezbyt dobrze czuję się w srebrze, wybieram złoto, e, bo jest cieplejsze i mm, jest mi w tym dobrze. E, na pewno, e, na pewno jakieś nowe pomysły przyjdą mi do głowy <laughs> i coś zrealizuję. E, bądźmy w kontakcie, bawmy się dobrze. A życzę Wam dużej, świetnej zabawy, dużo optymizmu, zdrowia, e, wspaniałej miłości, dobrych ludzi wokoło, e, realizacji pomyślnie Waszych planów zawodowych, e, prywatnych. E, niech się dzieje dobrze, niech nam wszystkim dzieje się dobrze i żeby ten rok był lepszy, fajniejszy, bogaty w dobre wiadomości i żeby nam się dobrze żyło. I życzę Wam oczywiście, no przecież, wspaniałych, kreatywnych realizacji pomysłów y, szyciowych. E, e, tak jak mówię, zanim wyrzucisz co, spróbuję coś z tego uszyć, więc myślmy o recyklingu. E, i niech nasza kreatywność się rozwija, i niech nasze zdolności się rozwijają. I życzę Wam wszystkiego naj, naj. Bawcie się dobrze. Dzisiaj to najważniejsze, bawić się dobrze, zachować optymizm niezależnie od sytuacji, e, niezależnie jak szalone grono macie dzisiaj towarzystwa. Dzisiaj też mam bardzo, e, bardzo okrojony <laughs> skład Wręcz minimalny, ale e, muzyka gra, e, jestem ubrana i jestem gotowa iść w tan, nawet gdybym miała tańczyć u siebie w sypialni, ale będę to robić. Więc wszystkiego dobrego, dziękuję za wszystko, dziękuję, że jesteście. Nie byłoby mnie e, tutaj, gdyby Was nie było, więc e, ja jestem, bo Ty jesteś. Wszystkiego dobrego, buziaki, trzymajcie się, pa pa.